Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj kultowe ciężarówki z epoki P R L u sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt dwa. E, tu mamy sześćdziesiąt jeden, e, z tym, że ona tutaj troszeczkę jakby została zniekształcona tutaj ta ciężarówka, nie wiem dlaczego, czy, czy tutaj po prostu coś nie poszło z opakowaniem, ale możemy zobaczyć fajnego stara tutaj, że ktoś był dzieciakiem w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, to na pewno z rozrzewnieniem, a może kurczę, odpakujmy go, co? <laughs> I zobaczymy. Tadam! Słuchajcie, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, może nie każdego <laughs> chłopca, żeby mieć wóz strażacki. Pamiętam, jakieś takie większe były, ale one nie były tak do... Ten może nie jest jakoś super dokładny, tak? Tutaj, ale już zobaczcie, tutaj ta armatka i tak dalej, to jednak w porównaniu z tymi modelami, które można było spotkać tam w latach osiemdziesiątych, to jest pewna dokładność tutaj. Kurczę, to coś jest, może źle włożone jest. Tu się nie zapina jedno z drugim, ale dobra, już tu nie będę kombinował. Tutaj opona też krzywo troszeczkę jest, trzeba to poprawić. Ale słuchajcie, tak na moje to dużo detali. Jest dużo detali. Jest dużo detali. Od spodu też to wszystko fajnie wygląda. Także jak dla mnie, jak dla <laughs> mnie takiego dużego, dużego dziecka, to powiem Wam, że jest spoko. Jest naprawdę spoko. Chyba że macie inne zdanie, komentarze są wasze. E, więc tutaj mamy, mamy e, Jelcza zero zero pięć M. I tutaj zaraz zobaczymy, czy tutaj mamy Evergreen. Tak, siedemdziesiąty dziewiąty rok. Jakby nie patrzeć. Taki całkiem, całkiem, całkiem przystojny ten czterdziestoczterolatek. Kurczę. No. Całkiem, całkiem, muszę Wam powiedzieć. Tutaj następny to jest Mercedes. Eee, jeśli chodzi o Mercedesy, to nie mam dobrego zdania o marce. <laughs> Uważam ją no, za jedną z gorszych w ogóle, jakie, jakie w tej chwili są. Może przez to, przez to że, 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 że tacy bucowaci ludzie jeżdżą takimi samochodami. Możecie się ze mną nie zgodzić, ale moje doświadczenia życiowe e, jednoznacznie mnie, mnie utwierdziły w tym przekonaniu, że to nie jest fajna marka. Kiedyś była, tak? Żeby nie było. Zobaczcie, tutaj tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Cudo. Ale teraz obecnie no, nie jest, nie jest dla mnie żadną marką. Dobra, słuchajcie, sześćdziesiąty trzeci numer to będzie kolejny start. Ostrożnie z ogniem, czyli to będzie jakaś taka cysterna do paliwo. E, dobra, no jeszcze muszę wam pokazać tutaj e, tego, on jest dosyć ciężki ten Merc. Tutaj ma fajną taką dużą zabudowę. E, całkiem fajny. Zobaczcie, to jest taki, taki jak powinien, tak? Taki jak powinien. Stary, stary, dobry Mercedes. Nie, nie to, co w tej chwili po prostu jest tworzone tam od kilku, kilkunastu lat. Dobra, tego już nie będę, chociaż może w sumie mógłbym go rozpakować. Nie, dobra, nie będę go rozpakowywał. Ale jeszcze tutaj spojrzenie na ten. Kurczę, powiem wam, że naprawdę, naprawdę ma coś to w sobie, tak? <laughs> Jakiś urok, kurczę. Star fajniejszy. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. E, dzięki za subskrypcję, dzięki, dzięki, że jesteście i do zobaczenia w następnym odcinku.